Pszenica. Ale raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć źdźbeł. Tu akurat dziewiąte źdźbło jest uszkodzone przez żerowanie niezmiarki paskowanej. No ale jest dziewięć źdźbeł. I teraz jeżeli mamy dwieście, no to jest potęga. Jesteśmy na pszenicy ozimej. Jak się z daleka popatrzymy, wygląda wszystko, że jest najzwyczajniej, jak to w pszenicy. Natomiast pytanie do pana Piotra, żeby nam wyjaśnił, co tutaj wyjątkowego się dzieje i jakie specjalne działania zostały podjęte. No nie mogę nic więcej dodać, bo zdradzę, że tak powiem, zaspoileruję, jak to mówią młodzi teraz.
To jest, to jest pszenica Sacramento na typowo słabe gleby. Termin siewu tej pszenicy był dwudziestego piątego września. Czemu taki termin? No termin, bo tu jest naprawdę słaba ziemia. Tutaj, tutaj gdzie się znajdujemy, to tylko rosło żyto. Poprzednicy mi tu przekazali, a ja tu po prostu zasiałem tą pszenicę. Każdy za głowę się łapie. No widzimy, jak to wygląda. Jak będzie woda, myślę, że to uda się ta pszenica, że coś z niej będzie.
Czyli to jest piątka, szóstka klasa?
Piąta klasa.
Piąta klasa.
Piąta klasa.
Czyli generalnie nie na pszenicę.
Nigdy tutaj pszenicy na tym polu nie było.
I to było w pełni uzasadnione działanie.
I zobaczymy, co tutaj dalej. No tutaj na takich glebach to szczególnie siew i nawozy. Nawozy trzeba bardzo wcześnie wysiewać. Druga dawka nawozu poszła jeszcze przed świętami.
Jak się zapytam o kwestię startu, bo mamy piątą klasę gleby. Wiadomo, że pszenicy się nie sieje na takiej glebie i zresztą tradycja tu dobrze podpowiadała, bo to jest wszystko zgodnie z agrotechniką, no bo koszty i, i wynik finansowy i ryzyko.
Dokładnie.
Natomiast to, co tutaj jest ważne, zostało podjętych kilka decyzji, zanim oczywiście posiano pszenicę. Czyli po pierwsze podjęto decyzję o obsadzie, czyli tu jest obsada na poziomie dwieście do dwieście dwadzieścia sztuk roślin na metrze, nie więcej.
Nie więcej.
Odmiana specjalnie jest dobrana, żeby była wczesna i jest posiane wcześniej.
Tak.
Czyli tutaj nam zależy na tym, żeby zbudować mocne rośliny, dobrze rozbudowane, z dużym systemem korzeniowym, żeby właśnie lepiej broniły się w warunkach deficytu wody.
Żeby w tą zimę też wystartowały.
Lepiej i żeby w związku z tym każda roślina miała więcej miejsca. I popatrzmy się teraz, jak to wygląda, bo to jest istota rzeczy. Jak przyjrzymy się każdej roślinie, zagłębmy się w normalny łan, to zobaczymy, co tutaj się dzieje. Proszę zobaczyć. Czyli tu jest naprawdę rzadko w rzędzie. Te rośliny są rozlokowane. A pomimo tego widzimy, że pokrój jest do góry, no bo już mamy datę, już jest dwudziestego kwietnia. I wyraźnie widać, że te rośliny wypełniają tą przestrzeń, pomimo tego, że jest dwieście do dwieście dwadzieścia sztuk na metrze. I zobaczmy sobie teraz, jak taka roślina wygląda. Jeszcze moment, moment. Zobaczmy sobie właśnie pojedynczą roślinę, jak ona wygląda. Delikatnie wykopujemy. O! Proszę zwrócić uwagę na system korzeniowy, ale co jest, proszę patrzeć na te rośliny, jak są rozkrzewione, czyli jaki mają potencjał krzewienia i teraz jak my naprawdę z tego skorzystamy. Tu jest jedna roślina, pszenica.
Ale raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć źdźbeł. Tu akurat dziewiąte źdźbło jest uszkodzone przez żerowanie niezmiarki paskowanej. No ale jest dziewięć źdźbeł. I teraz jeżeli mamy dwieście, no to jest potęga. Tu następna. Też jest jedno uszkodzenie przez niezmiarkę. A tu mamy raz, dwa, trzy, cztery. Czyli pewnie trzy mocne źdźbła tutaj mamy. Tutaj mamy aż dwa uszkodzenia po niezmiarce, bo to są te najmłodsze liście właśnie żółte. I trzy, cztery źdźbła mocne. I kolejna roślina, też jedno uszkodzenie, czyli był nalot tutaj muchówek jesienią. I tu warto byłoby właśnie pomyśleć o zabiegu insektycydowym jesienią, bo one, widzimy, przerzedziły mocno. No każda roślina jest porażona. To cośmy tutaj wykopali.
Tak, tak.
Czyli jest jedno uszkodzenie, jedno źdźbło mocne i dwa słabe. I tu następne trzy aż rośliny razem. Trzy, dwa i też jedna jest uszkodzona. I też mamy kolejną, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I tu widać, że też jest przeżółknięty liść najmłodszy, czyli też jest uszkodzenie. Także to pokazuje wyraźnie, że potencjał jest potężny i nie można za gęsto siać pszenicy na tak słabym stanowisku, bo to po prostu będzie dla niej zgon. Czyli im rzadziej posiejemy, tym lepiej. Zobaczymy sobie teraz, jak wyglądają choroby, bo to jest też bardzo ciekawa rzecz, bo tak rzadko posiane i czy są choroby. I popatrzmy sobie szybciutko. Widać wyraźnie zmiany chorobowe. To samo, to samo. I już, czyli już jest ekspansja septoriozy na kolejne nowe liście, to co tutaj widać. A oczywiście jak się przyjrzymy tu na, na, na stare liście, to tam jest cała baza startowa. To tu widać wyraźnie plamy septoriozowe, na których są owocniki, z których wylatują zarodniki. Mieliśmy już parę deszczy, w związku z tym mamy akcję. Septorioza zaczyna nam wchodzić, czyli jest to moment, w którym trzeba zrobić zabieg na choroby. Proszę zobaczyć, co my tu jeszcze mamy. Mamy takiego specjalnego gościa. O, tu sobie spaceruje. Czyli mamy już nalot skrzypionki zbożowej. O, tam jest kolejna sztuka, także zaczyna się. Jest ciepło, jest akcja. Zobaczmy sobie jeszcze fazę rozwojową. Czyli, o, tu widać przebarwienie na pochwie liściowej, czyli jest fuzaryjna zgorzel, od spodu wchodzi tutaj.
Bardzo proszę.
O, wyraźnie. Najmocniejsze źdźbło rozcinamy, żeby na nim zidentyfikować. No tu mączniak już powinien wchodzić. Tu widzę, że są takie białe przebarwienia, ale najpierw tą fazę patrzmy. Czyli najmocniejsze tniemy. I co widzimy? Pierwsze międzywęźle, drugie międzywęźle. Wszystko pięknie rośnie. Można go puknąć, tak. O. I teraz zobaczmy sobie, jaką mamy długość.
Idealnie dwa centymetry. Mamy fazę pierwszego kolanka. Co to oznacza? Opryskiwacz jedzie przez pole z regulatorem.
Jutro wyjeżdżamy.
Jutro wyjeżdżamy. Widzimy drugie międzywęźle, jest tu, ma już siedem milimetrów. Drugie. Tu widzimy już trzecie i tutaj jest kłos schowany w liściach. Czyli mamy idealną sytuację na wykonanie w tej chwili zabiegu regulacyjnego. Panie Piotrze, parę słów na temat tego, co się tutaj teraz będzie działo. Tak na podsumowanie tej pszenicy, która można powiedzieć jest pszenicą specjalną, bo to nie jest zwyczajna pszenica siana na piątej klasie gleby.
No dzisiaj nie zdążę tu wjechać z zabiegiem regulacyjnym, bo jeszcze rzepaki trzeba skończyć, ale jutro już tu wjeżdżamy. No i tu pójdzie zabieg regulacyjny, pójdzie UNIX, no i do tego TERN pójdzie.
Czyli fungicydowy.
Fungicydowo.
TERN i UNIX, czyli mamy ochronę liści i ochronę podstawy źdźbła w tym momencie, a na regulację?
Na regulację pójdzie MODDUS w dawce zero przecinek trzy litra na hektar.
I to jest ten zwykły MODDUS dwieście pięćdziesiąt S C.
Zwykły MODDUS.
Super. Czyli mamy taką sytuację, że mamy pierwsze kolanko, czyli to jest ten ostatni moment, a nie pierwszy moment do regulacji. Wiadomo, że dzisiaj jeszcze podrośnie, bo będzie ciepła noc.
Oczywiście.
Czyli jutro musi być zabieg wykonany regulacyjny i fungicydowo będzie zrobiony UNIX z ternem. Triazol będzie jakiś dodawany?
Myślę, że nie.
Nie?
Myślę, że nie.
Ja myślę, że pod septoriozę tebukonazol dobrze byłoby dorzucić tutaj.
Dorzucić.
Dorzucić ten tebukonazol z tego względu, gdyż jest dużo septoriozy. Ja się nie obawiam o działanie ternu, tylko on jak gdyby nie jest na septoriozę, a tutaj ona jest. I warto byłoby tą septoriozę złapać, żeby ona nam nie wchodziła na, wyżej na liście.
No to pół litra, pół litra jakiegoś tam tebukonazolu.
Dokładnie, i to wystarczy.
Dołożymy, nie?
Czyli mamy komplet zaplanowany.
dwieście pięćdziesiąt.
I oby jutro była pogoda.
Liczymy. Liczymy na to.
Dzień zaczął się wcześnie.
Mamy taką presję.
Jakie rozwiązania?
I co nie zadziałało?
To to jest pytanie.
W tym roku warsztaty w internecie.
Jesteśmy tutaj dla Was.
Wreszcie pada. Wjeżdżamy
i załatwiamy sprawę.
Żeby nie zaprzepaścić tego, cośmy zrobili.
Co nam to daje?
Zobaczmy z bliska.
Będzie dobrze.
Jeżeli macie jakiekolwiek pytania,
zapraszam.
Dzięki.